Witajcie, z tej strony Minecraft je. W tym odcinku witam w nowej serii Zagrajmy w Battlefield. Zagraj w Battlefield. O, zagraj w Battlefield. Będziemy grać w Battlefield na serwerze. No i taka seria. Jesteśmy. Minecraft. Słuchajcie, na YouTube nazywam się Minecraft, nie w Minecrafcie Ciasteczko VW. Rosja. Bierzemy wsparcie. Patrzę, jak to tam. Ło! Ogarnijcie! Uwaga, trzeba być niebieskim niestety. Ja zazwyczaj gram cały czas czerwonym, naprawdę. Zazwyczaj to gram cały czas czerwonym. Ale teraz to muszę ten. Brać chyba niebieski, no ale dobra. Uwaga! Pierwszy odcinek jest taki krótki. Wiecie, informacyjny. Jestem sierżant. What the hell? No, za 30 sekund zmiana mapy, więc muszę przestać nagrywać. Okej, zaginąłem. Okej, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Napiszcie, czy wam się będzie podobała seria. Cześć, nara, do widzenia, elo.